Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się riffem z utworu New Faith zespołu Slayer z genialnego albumu God Hates Us All. Gitarę mamy w standard Cis, czyli każda struna o trzy pół tony w dół. To jest bardzo prosty riff, ale to jest jeden z pierwszych riffów, w których, e, w których nauczyłem się e, palm mutingu, czyli właśnie tłumienia strun. To był jeden z takich właśnie riffów, który pomógł mi po prostu to ogarnąć. I tutaj przy okazji nauczymy się też oprócz tłumienia, też puszczania tą ręką, tak żeby akcentować. Riff, tak jak mówię, jest bardzo prosty. Zaczynamy. zero i struna niżej jest dwójeczka i mamy osiem na dwóch strunach, tłumienie i osiem razy, włosy mi się plątają, e, i mamy osiem razy te dwie struny. Na tłumieniu, czyli łapa leci na struny. I później mamy akcenty, trójeczka, później struna najgrubsza jest pusta, później szósteczka, puste, najgrubsza, trójka, czyli mamy... I te wszystkie zera między tym właśnie tłumicie. Macie puste, akcent, tłumimy, puste, tłumimy i trójka. Czyli, czyli wszystkie te zera, wszystkie zera w ogóle w tej piosence mają być wytłumione. I mamy? Mam nadzieję, że dzięki temu riffowi poćwiczycie sobie tą rękę. Tak jak mówię, tłumienie i akcentowanie. Dwie bardzo ważne sprawy. No i drogie dzieciaczki, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Miłego dnia Wam życzę i na razie, Slayer!